Trzy tipy na to, jak reklamować swoje usługi jako stylistka paznokci w mediach społecznościowych. Po pierwsze, rób zdjęcia swoich prac. Oczywiście nie wszystkich, ale takich, które podobają się Tobie najbardziej. Pamiętaj, żeby fotografować jedną dłoń. Zawsze cofaj nadgarstek, fotografuj same palce i paznokcie. Podpisuj, jaka usługa została wykonana, gdzie można znaleźć Twój salon. Po drugie, rób metamorfozy, najlepiej w rolkach. Przychodzi do Ciebie klientka po czterech tygodniach, fotografujesz lub nagrywasz, jak stylizacja wygląda po czterech tygodniach, a potem jak wygląda ta świeżo zrobiona. Do tego dodałabym jeszcze, żebyś w ogóle zaczęła publikować. I po trzecie, możesz robić kampanie sponsorowane, nawet z tych materiałów, które po prostu publikujesz w social mediach. Czyli mamy piękne zdjęcie, piękną rolkę, możemy zrobić reklamę sponsorowaną i dzięki temu świat szerzej dowie się o naszych lokalnych usługach w salonach stylizacji paznokci. A Ty jak radzisz sobie z reklamą w mediach społecznościowych? Daj znać w komentarzu, chętnie podyskutuję.